Newton na podstawie relacji pacjentów regresu hipnotycznego sklasyfikował istoty duchowe na podstawie koloru, jaki otaczała ich aura. Na podstawie informacji na temat danych istot charakteryzujących się takim, a nie innym kolorem aury, wysnuł wniosek, że jest to silnie związane z poziomem rozwoju, na jakim znajdują się owe istoty duchowe. Ta aura, widoczna przez niektórych także u ludzi, jest odzwierciedleniem zarówno myśli i emocji człowieka. Kolor jest efektem pola energii wytwarzanego przez ciało duchowe, duszę, a jego centrum są poszczególne czakry. I tak kolory od białego poprzez odcienie bieli aż po czerwień i żółty kolor symbolizują raczej duszę na początku nauki. Oczywiście mniej lub bardziej zaawansowane na tym niskim poziomie rozumienia prawdy o sobie oraz celu nadrzędnego istnienia. Przeskokiem są dopiero kolory niebieskie, od ciemnożółtego po niebieski, jasno-niebieski aż po fiolet. Niebieski często łączy się z żółtym, a niebieski w najwyższym swym zaawansowaniu z fioletowym. Mamy tu dusze zaawansowane na poziomie średnim, w stopniu niższym aż do bardzo wysokiego. Duchowi przewodnicy mają już aurę na poziomie żółtym, jasno-niebieskim. Następne kolory charakteryzują duszę o ogromnej wiedzy, zrozumieniu i miłości, które realizują jeszcze większe i niezwykle ważne zadania w systemie życia ziemskiego. Czy istnieją jeszcze bardziej zaawansowane istoty? Newton do nich nie dotarł w relacjach swoich pacjentów. Dotarł do nich natomiast Monroe i Moen. Warto do nich zajrzeć i zrozumieć, czym są takie istoty. Już sam kontakt z istotą rozświetloną ciemnofioletowym kolorem jest przyrównywany do spotkania z emanacją Boga. Jak pewnie sami czujecie doskonale w sobie, na Ziemi dusze wysoko rozwinięte niekoniecznie pełnią jakieś ważne role w istniejących systemach politycznych świata. Dusze takie wybierają miejsca odosobnione, żyją w skromnych warunkach, pozwalających im dokładnie przeżyć dane emocje, uczucia i lekcje. Nie potrzebują ani też nie dążą przez to do innych, pozornie lepszych warunków egzystowania fizycznej rzeczywistości. Cieszą się błogim stanem własnej dojrzałości na uboczu, z dala od zgiełku nadmiernych wrażeń, jakie może nieść w sobie życie człowieka na ziemi. I odwrotnie, dusze mało rozwinięte częstokroć są tymi pełniącymi wysokie pozycje w sferze społecznych wpływów. Stąd wynikać może również stan świata, w jakim się znajdujemy. Niedojrzałość duchowa powoduje ciągłe konflikty z równowagą pomiędzy ludzkim dążeniem do posiadania a zrównoważoną naturą planety.
Dusze początkujące, słabo rozwinięte poprzez doświadczenia. W poszczególnych relacjach wyłania się obraz cech charakterystycznych dla poszczególnych dusz, które można dzięki temu sklasyfikować według ilości posiadanego ludzkiego doświadczenia. Pierwszym są dusze młode, początkujące na drodze wcielania się w ciała ludzkie. Cechuje je przede wszystkim znaczne przywiązanie do ziemskiego świata. Najczęściej pacjenci wspominający swoje istnienie sprzed narodzin wskazują, że mieli problem z określeniem tego, co się z nimi stało. Newton sugeruje, że jest to efekt mniejszych doświadczeń nabytych przez te dusze wynikających z krótszego pobytu w ziemskim systemie życia. Dusze te nie zawsze akceptują własną fizyczną śmierć, opierając się jakoby powrocie do świata duchowego. Tuż po śmierci wymagają one większego nakładu pracy istot bardziej rozwiniętych, które oczyszczają je z bólu, cierpienia i powiązań związanych z ciałem fizycznym oraz negatywnymi emocjami łączącymi je z poprzednim, zakończonym właśnie życiem. Takie oczyszczenie może trwać znacząco długo, w zależności od stanu, w jakim znajduje się ta dusza. Słabo rozwinięte dusze dłużej noszą te tak zwane rany związane z przeżyciami poprzednich żyć. Nawet pomimo rekonwalescencji pośmiertnej częstokroć wnoszą je, choć o obniżonym natężeniu, w kolejne fizyczne życie, w które wchodzą. Dusza słabo rozwinięta może zdecydować o zatrzymaniu się w bliższych fizycznej ziemi obszarach, nie chcąc dołączyć do tak zwanej grupy lub inaczej ja tam. Taka dusza może też zostać specjalnie odseparowana przez przewodnika, opiekuna duchowego na określony czas w obszarze, który wspomaga coś, co możemy określić z ziemskiego resocjalizacją duszy. Takie obszary najczęściej znajdują się w tak zwanym wielkim pierścieniu, jak określał to Monroe, lub inaczej w fokusie dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć terytoria przekonań. Oczywiście dusze, które za życia postępowały źle, częstokroć mogą być uważane za tak zwane demony, ponieważ mogą one sprawiać żyjącym wiele problemów, nie chcąc ruszyć dalej. Mogą na przykład próbować wpływać na ich myśli z zamiarem szkodzenia im. Nie muszą być w ogóle w takim przypadku związane z żyjącym człowiekiem.
Takie niedojrzałe dusze po prostu poszukują podatnych, żyjących, którzy stają się rodzajem kanału łącznikowego pomiędzy fizyczną materią a cierpieniem takiej niedoskonałej jeszcze istoty duchowej, która jest oddzielona od swojej grupy lub części, jak to mówimy, ja tam. Jak wspomina Newton, dusze takie bardzo często są uwarunkowane tą dominującą siłą potrzeb biologicznych wypływających z przeżytego, właśnie zakończonego fizycznego życia, z początkowych doświadczeń bycia człowiekiem. Ten brak synchronizacji duszy z ciałem powoduje dysharmonię i wiele problemów psychicznych w takiej jednostce ludzkiej. Rozwój takiej duszy jest powolniejszy, wymaga wielu ludzkich lekcji, powtarzanych, przerabianych częstokroć w podobnych warunkach i kontekstach. Największym hamulcem jest tutaj nadmierna potrzeba zaspokajania pragnień, często prowadzących do uzależnień. Wspomniał również o tym Monroe i Moen, wspomina też Newton. Dusza może pogłębić też stan zahamowania swojego rozwoju, wybierając nie najlepsze dla siebie wcielenia. Może nawet dojść do pewnego rodzaju zepsucia duszy, jej regresu rozwojowego. Pamiętać jednak trzeba, że wszystkie dusze ponoszą odpowiedzialność za swoje postępowanie w fizycznym życiu. Jak wskazują relacje pacjentów, dusze zaburzone przez swoje predyspozycje i decyzje trafiają do tego samego świata duchowego co inne. Nie istnieje system narzuconych odgórnie kar i nagród za postępki duszy, ale wszędzie spotykają się one z możliwością poprawy w miłości i zrozumieniu. Nigdzie nie doświadczają one większego cierpienia niż to znane nam z fizycznego życia na ziemi. I choć czasem zostają one odizolowane, są odosobnione od swojej grupy, to jest to ich wybór, świadome przyciąganie do tego, od czego nie potrafią się uwolnić, od czego są uzależnione, od sprawiania cierpienia i od wewnętrznego bólu, jaki przejawiają. Jest to bardzo charakterystyczne, szczególnie u młodych, początkujących dusz. Jednak pamiętać trzeba, że przewodnicy czy opiekunowie czuwają nad nimi i starają się pracować nad ich wzrostem świadomości, aby miały one szansę naprawy w kolejnych ludzkich wcieleniach. Wyrządzone za życia krzywdy są często bezpośrednią przyczyną wyboru kolejnego życia, w którym krzywdy wyrządzone są teraz odczuwane przez krzywdziciela osobiście.
Jest to świadomy wybór takiej duszy, która rozumie, że to jedyna szansa, aby zrozumieć wyrządzone innym cierpienia. I tak ktoś, kto wykorzystywał innych, wybiera na przykład ciało kobiety, która będzie wykorzystywana, a to pozwoli takiej duszy uświadomić sobie ogrom cierpienia, jakie były jej udziałem w poprzednich wcieleniach. Ten tak zwany system karmy, czyli przyczyny, skutku i konsekwencji, pojawiał się na przełomie tysiąclecia w ludzkich wytworach kultury i religii w każdym zakątku istnienia naszej cywilizacji. Mówi o nim tybetańska Księga Umarłych, Mahabharata, Biblia i wiele innych, zapomnianych i mniej znanych, które przetrwały właśnie w tych przekazach. Gdy dusza staje się na tyle uzdrowiona, by zaakceptować choćby częściowo swój stan niefizyczny, dociera w miejsce, w którym zdaje relację przed przewodnikiem z zakończonego właśnie wcielenia. Ma to na celu jeszcze większe uwolnienie się z pozornie istniejących w duszy zależności związanych z zakończonym życiem oraz dostrojenie się do świata duchowego. Kluczem do poprawy i rozwoju każdego rodzaju dusz jest świadomość korekty własnych postępowań, używanie odwagi w celu zniwelowania strachu przed wprowadzeniem niezbędnych zmian w swoim życiu, które przynoszą korzyść rozwoju duchowego. Walka ze strachem i skutek nowych decyzji otwiera przed nami coraz to nowe wybory, a tym samym umożliwia dogłębne poznanie emocji i uczuć, jakie towarzyszą ludzkości. Uczy też świadomie nimi zarządzać, kontrola tego, co złe, na cześć tego, co dobre. Sami wymierzamy sobie sprawiedliwość i sami też możemy wznieść się ponad stan wywoływania cierpienia. Mówi się o pułapce uwięzienia w systemie reinkarnacyjnym, ale to nie system jest pułapką, ale brak umiejętności i wiedzy potrzebnej do opanowania instynktu samozachowawczego, skupionego na podstawowych potrzebach życia każdej istoty na Ziemi. Aby się uwolnić, potrzeba doświadczeń, dzięki którym zaczynamy pojmować i stopniowo uwalniać się od potrzeb niższych na rzecz potrzeb wyższych. Sami więzimy się w fizycznej materii i tak samo jesteśmy tymi, którzy mogą się z tego uwięzienia wydostać. Świat przestaje być wtedy więzieniem na rzecz wspaniałego pola do rozwoju i stawania się doskonalszą istotą duchową.